Siema, dzisiaj będzie recenzja z najprawdopodobniej najgorszej stacji w Warszawie, zapraszam do oglądania. Mowa tu oczywiście o stacji Warszawa Anin. Warszawa Anin, przystanek osobowy P K P P L K obsługiwany przez Koleje Mazowieckie. Jest położony na terenie warszawskiego Wawra przy ulica Patriotów i ulica Wydawniczej. Przystanek składa się z jednego wysokiego peronu wyspowego, z dwoma krawędziami peronowymi. Powierzchnia peronu pokryta jest asfaltem. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym wymiana pasażerska wyniosła czterysta trzydzieści osiem tysięcy osób. Po opiniach Google'a można stwierdzić, że stacja nie cieszy się zbyt dobrymi opiniami. Przykre, że w tak miłej okolicy jak Anin, stacja kolejowa jest kompletnie zapyziała. Daszki nie chronią przed niczym, na nielicznych ławkach strach usiąść, żeby się nie przykleić. Kasy biletowej brak. Szczyt zaniedbania. Tylko słupy latarni są nowe. Strasznie zaniedbana stacja. Z wiaty w trakcie deszczu można otrzymać darmowy prysznic. Pierwszym minusem jaki był, było niezabezpieczone odpowiednio przejście przez tory, bez jakiegokolwiek szlabanu. Znajduje się tu też kasa biletowa, lecz niestety nieczynna. Jak dobrze widać, stan peronu jest naprawdę w fatalnym stanie i naprawdę potrzebuje to generalnego remontu. A teraz pójdziemy do tablic informacyjnych i rozkładowych. Jeszcze ostatni rzut oka na to, w jakim stanie jest peron. No na szczęście jakiś tam rozkład jest. Megafony są, ale nie działają. Jak dobrze widzicie, zadaszenie jest, ale w kiepskim stanie. Tak samo jak ławki pod wiatą. To jest chyba jedyna rzecz zmodernizowana na tej stacji. Jednak na plus tej stacji jest taki, że coś chyba pomału zaczynają robić, więc może i wyremontują tą stację.
A więc czas na podsumowanie. Pierwszym minusem był brak bezpiecznego przejścia przez tory. Kolejnym minusem był brak biletomatu lub kasy biletowej. Kolejny minus to zły stan peronu, gdzie asfalt się już po prostu rozwalał. Kolejny minus to wiata i ławka, które były w tragicznym stanie i kto wie, czy za niedługo się nie rozwalą. To teraz przechodzimy do plusów, które są trzy, że pojedyncze ławki są zmodernizowane, kolejnym, że dobry dojazd do centrum, a ostatnim, że ładna okolica.